O kurde! Cześć, witajcie na kanale Rizzer w kolejnym odcinku gry Ark Survival Evolved dotyczącym update'u numer dwieście pięćdziesiąt trzy. Dzisiaj zajmujemy się kolejnym oswajaniem. Chcieliście, dużo osób chciało też jaskinie, ale zdecydowałem, że jaskinie zrobimy na końcu, bo one są jednak trudniejsze do, do zrobienia, bo tam trzeba no, przepłynąć trochę. Poza tym muszą się tam porespić różne te rzeczy, a w jaskiniach się bardzo, bardzo długo e, respią, po długim czasie dopiero. I dzisiaj będziemy oswajać Pegomastaxa, tak on się chyba nazywa. Jest to bardzo fajny stwor-, stworek, on jest naprawdę fajny i dość prawdopodobnie przydatny czasami. I oswaja się go również pasywnie i jest to nowa metoda oswajania. Mam nadzieję, że pójdzie mi lepiej niż z Rodonami, bo oswaja się go w ten sposób, że on musi do nas podbiec i ukraść od nas przedmiot i wtedy on się oswaja. Tym przedmiotem powinny być jagody albo jakieś tam na przykład warzywa, ziemniak, tak, który można wyhodować w ogródku. Powinniśmy taki przedmiot mieć w naszym ostatnim slocie, bo on kradnie rzeczy tutaj z tych slotów w tych miejscach, więc najlepiej mieć tutaj jagodę i on będzie zawsze zaczynał z tego miejsca. I on te jagody zabierze nam, później po jakimś czasie wróci i jeżeli tutaj nic nie będzie, to wtedy weźmie ten przedmiot chyba, tak? Albo później jest nawet chyba losowy stąd, więc może nam ukraść karabin nawet. A żeby odzyskać od niego rzeczy, no to trzeba wtedy mieć na przykład, to wtedy trzeba go zabić albo uśpić. I to są jedyne metody, zjeść i tak dalej. To są jedyne metody, żeby odzyskać swój przedmiot. E, więc ciekawe stworzenie. Na przykład często może być tak, że bijemy się z jakimś T-Rexem na przykład, a on w tym czasie do nas podchodzi, no i on od nas ukradnie tą rzecz, tak? Ja na przykład często mam menażkę w ostatnim slocie, ale mam też karabiny, więc on może to zabrać. Także bardzo śmieszny, bardzo fajny dino. Mam nadzieję, że wyjdzie. Jedna jeszcze informacja. Jeżeli macie tutaj jedną jagodę, to on weźmie jedną jagodę. I jeżeli będziecie mieli sto jagód, to on weźmie wtedy sto jagód. I dla niego to nie ma różnicy, bo taming będzie taki sam. Tak samo się oswoi za jedną i tak samo za sto. Ile on musi ukraść ich niedużo. Na sto pięćdziesiątym levelu na oficjalnych serwerach e, około dwadzieścia minut trwa jego oswojenie. Jeżeli ciągle będzie w odpowiednim momencie przychodził do nas i nam e, zabierał te rzeczy. I dodatkowo e, chyba pięćdziesiąt jagód. Chyba pięćdziesiąt jagód około musi zabrać nam w tym czasie. Mm, dobra. Znaczy ogólnie pięćdziesiąt przedmiotów bardziej niż jagód, tak? Tak może powiem. Występuje głównie na południu, tak jak te inne z tego update'u stworki, e, więc gdzieś tutaj go powinniśmy szukać. Ja już go wam pokazywałem w pierwszym odcinku, ale no dzisiaj przyjrzymy się mu z bliska. E, bardzo fajna rzecz, bo możemy go sobie wziąć, złapać pod E, nosić go na ramieniu. E, no i on może okradać naszych wrogów, tak? Więc to jest spoczko.
Tylko gdzie ty jesteś? Chciałbym cię, chciałbym cię znaleźć. One są bardzo podobne do siebie, te trodony, i mogę, mogę łatwo pomylić. Być może nawet w, chyba nawet w poprzednim odcinku jednego niechcący pomyliłem i, i zginął przez to. Wiecie co, pójdźmy tutaj, bo to jest dobra miejscówka. Myślę, że on tutaj może być na tej górze, a jak nie będzie, to pójdziemy w drugie miejsce. Z jagodami jest tak, że warto mieć co najmniej trzy, moim zdaniem, pięć tych jagód, no bo to ile, to nic nie kosztuje, tak? A, a jeżeli będziecie mieli jedną i ona wam zgnije w tym czasie, no to wtedy on weźmie jakiś inny przedmiot wam ukradnie, więc trzymajcie kilka tych jagód w tym miejscu. Tu mamy jajko jakieś. Ja tą miejscówkę lubię. Chciałbym, żeby był na jakimś wysokim levelu, bo yy, mi się wydaje, że na niskim się nie opyla w ogóle. Dobra, polecę tutaj, poszukam. Myślę, że ta może gdzieś przy wodzie będzie. Słuchajcie, one są w ogóle chyba mniejsze niż Dodo, bo jest tutaj jeden i nawet biegnie za mną, jak widzicie, taki szczurek, nie? Taki szczurek. Strasznie są malutkie, więc yy, można łatwo go przeoczyć. No i mam nadzieję, że... Czekajcie, zabiję tutaj tego Dilo, żeby mi nie przeszkadzał. On powinien do mnie przybiec. Czekajcie, gdzie on poszedł? Tutaj, yy, bo się boję, że on mnie może okraść. On powinien przybiec, zabrać mi, a później wrócić znowu. Tylko nie wiem, jak, jak tutaj z czasem, ile czasu musi minąć. Dobra, mam go. A gdzie jest szczurek? Szczurek cały czas tu biegnie. Dobra, to ja szybko ląduję. Eee, I idę, żeby mnie okradł. I zobaczymy, jak to w ogóle się dzieje, nie? O kurde, jaki <laughs> you've been robbed! Ale zajebista sprawa w ogóle, super. Mega kozackie. I on teraz ucieka. Nie wiem, ile czasu musi minąć. Polecę za nim, żeby mi się nie zgubił. Tam, tam daję rurę. Dobrze, że tutaj ten Dilo go nie atakuje. Spoko wygląda. Chyba już przestał uciekać, więc chyba znowu może, czy nie? Nie, znowu ucieka. A widzicie, czyli agro. Przez chwilkę zgubił. Tylko stary, gdzie ty uciekasz? Tu krokodyle są, nie uciekaj tutaj. O kurde, ty. Zaatakował mnie czy ukradł mi? A może... U... Ciekawe, czy ukradł coś z inwentory tego... Yy, Tapajarnodona, bo on tam dużo ma rzeczy. Ale chyba nie. Dobra, on tam jest, tylko mnie martwi ten Dilo, którego zabijemy. Okej, i dawaj.
O, i się oswoił. Super. E, czyli, no widzicie, niechcący, nie zmieniłem statystyk oswajania. No, więc bardzo szybko mnie okradł. Czekajcie, czy ty masz taki mały plecaczek? <laughs> Znaczy, on ma taki mały plecaczek śmieszny. Podniosę go. Tak, on ten plecaczek ma. A nie, już zrzucił ten plecaczek, pleca, plecaczek. Nie wiem do końca, na czym ten plecaczek polega. dwieście drugi level miał, czyli no jakiś musiał mieć sto pięćdziesiąty level, coś takiego, może sto trzydziesty. Nie, nie zwróciłem uwagi, nie zobaczyłem. Jesteś na ramieniu? Jest na ramieniu, więc można z nim latać, bardzo fajnie. Eee, polećmy sobie tam, wylądujmy i zobaczymy, jak on działa. W ogóle ciekawe, czy, czy on może coś zabić. Mi się wydaje, że nie raczej. Ale zaraz sprawdzimy. Może najlepiej będzie w tym miejscu. No bo on nie ukradnie nic chyba od dinozaura. Tak mi się wydaje, że raczej nie, nie może, nie może tego zrobić. Wylądujemy tutaj. Tu jest w miarę, w miarę bezpiecznie. Powiedzmy jakiś dilo, jakiś tam shity. I teraz tak. O kurczę, ma tutaj dużo opcji. Regular pickpocketing. Um, a jakie jest inne? Turn off pickpocketing, pocketing, pocketing. No pickpocketing. Problem jest taki, że on mi nie pomaga w niczym. Fast pickpocketing. Nie wiem, co to znaczy. Aż noc zapadła. Słuchaj, gościu, a ty jesteś na jakimś enable wandering to mate. A mogę cię ustawić na neutral? Mogę cię ustawić na neutral, tak? Tak, dobra. No to zobaczmy. Tam gdzieś drugi dilo był. A czekajcie, jeszcze tak. Sprawdźmy jego statystyki, bo mnie to może też zastanawiać. tysiąc sześćset życia sporo. Melee damage sporo. Ogólnie wszystkiego sporo, no bo to wysoki level, no to on był oswajany na wysokim levelu. Ale śmiesznie, bo teraz mógłby mi zajść jakiś inny i by mi coś ukradł, więc warto mieć zawsze coś w ostatnim slocie. Najlepiej coś, co nie jest kosztowne jakieś, nie? Dobra, bierzmy i weź tam, atakuj tamtego. Czy on cię zaatakuje w ogóle? A czekaj, bo ty jesteś u mnie na follow. Idź tam się klepać z nim. Czy ten Dilo cię nie zaatakuje? No widzisz, ci, ciebie prawdopodobnie nic nie atakuje. No może jakieś tam większe atakują. Wygląda tak jak taki szczurek śmieszny. Gościu, czy my możemy coś z tobą zrobić? Słuchaj, czy ty mógłbyś yy, kogoś okraść?
Oj, patrzcie, Manticore Armor mi Dilo zepsuł. Szczurek się spisał tutaj, tak, ale... Mm, czekajcie, co ja mógłbym mu zrobić? Na przykład, żeby on kogoś okradł. Jakiegoś dinozaura, czy ty mógłbyś okraść? Hmm. Jesteś na fast pickpocketing. Słuchaj, weź ty coś ukradnij, na przykład... Weź ukradnij coś od tego żółwia. Możesz to dla mnie zrobić? Może ja go na agresji właśnie ustawię. Dawaj, i tego żółwia weź okradnij. Okradasz go czy nie? Wiecie co, może on tylko graczy może okraść? Chyba on tylko graczy, wiecie, może... Ups, sorry. Dobra. Słuchaj, gościu, czy ty możesz go okraść, czy ty... A może żółwia, wiecie co, zróbmy tak. On prawdopodobnie żółwia nie może też okraść, bo żółw nie ma żadnych przedmiotów, nie? O Boże. No to spróbujmy na czymś takim większym. Karno? Nie zabije cię Karno? U, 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 u. Kiepski pomysł, co? Od razu na głęboką wodę idź, alfa kradnij, nie? Ty, no ale Spino w sumie mógłby się okraść. Czekaj, ustawimy cię na agresję. Czekaj, kurde, daj mi się. O, dobra, słuchaj, idź, okradnij tego Spino. No pickpocketing. A czemu jesteś no pickpocketing? Przecież ja ci nic nie zmieniałem. Fast pickpocketing. Hmm. Dobra, pobiegniemy do czegoś innego. Czy ty kogoś już okradłeś w ogóle? Oprócz mnie. Hmm, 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 hmm. On ma, wiecie, dużo życia, on jest mały, więc taki Spino może i nawet by go nie zabił. Tam są alozaurusy, to nie bardzo.
Hmm. Co tu robić? Fast pickpocketing. No to lecimy. I aggressive. No to on sobie poradzi. Dobra. T-Rex y, zabił tego Karno. Patrzcie, jaki on szybki jest ten szczurek. O Jezu, terrorbirdy. Ups, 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 ups. Pamiętajmy, że ja nie mam pancerza już. O Jezu, ty. A gdzie jest mój szczurek? Szczurku, a czemu ty jesteś na no pickpocketing? O, żeż cholera. Kurde, to co ja zrobiłem? Może dlatego, że on już kogoś okradł? Co ja robię? Tam kolejne terrorbirdy, więc uważajmy. Nie, nie okradł nikogo, bo nie ma żadnego przedmiotu. No to nie wiem. Wyryby. No słuchajcie, jednak on, tak jeszcze doczytałem, że tylko kradnie od graczy innych, więc to tylko by działało P V P, więc każdy po prostu kradnie od przedmioty i próbuje uciec. Szybki w sumie, ciężko go gonić o tu, ale każdy wylewelowany w miarę gracz, myślę, że w stanie go gonić. E, także fajne jest, tak? Jakiś to jest dodatek, powiedzmy, do gry, nie jest zbagowany i tak dalej. Nie wiem, czemu zmienia mu się z no pickpocketing na, na fast i tak dalej. E, no ale w dzisiejszym odcinku to już wszystko, bo więcej ja wam po prostu nie mogę pokazać. On ogólnie też jest fajny, bo on jest mały i silny, tak? E, więc na przykład życie. Dużo dostaje życia, tylko że to jest bez nerfa, więc też jest różnica. Mało ma kapa, więc nic jakiegoś ciężkiego chyba nie będzie mógł ukraść. Właśnie zastanawiam się, gdybym miał tutaj na przykład dziesięć ścian, no to on by ich nie mógł raczej unieść, nie? No, więc ciekawe, jak tutaj jest taką kradzieżą. No i w dzisiejszym odcinku to już wszystko, także dzięki bardzo za oglądanie. W następnych odcinkach albo wrócimy tutaj do tego Trodona, z którym miałem problemy, e, albo no właśnie, patrzcie, jaki ten podobny, taki sam ma pysk jak Trodon, ten, jak myślę, Archaeopteryx chyba, tak? E, w następnym odcinku.